Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś przyjrzymy się troszkę szerszej meteorologii, bo nie będziemy patrzeć tylko i wyłącznie na Europę czy Europę Środkową, ale również na Atlantyk, bo to teraz w tym momencie dużo się tam dzieje. Rozpoczęty został sezon huraganów z przytupem. Inauguracja. Ciężko to odmienić akurat dzisiaj przeze mnie, trudno życie, więc mamy już pierwszy huragan, który przez chwilę też był huraganem piątej kategorii, o czym za chwilę. W tym momencie znajduje się na zachód, przepraszam, na wschód od Dominikany. Zbliża się tam, w sumie ociera się tak naprawdę o Puerto Rico, ociera się też o Dominikanę. Tam z pewnością występują intensywne opady deszczu. Sprawdźmy, być może jakaś kamera będzie. I tu mamy właśnie kamerę z Puerto Rico, która jest skierowana właśnie w kierunku północno-wschodnim, czyli w kierunku właśnie zbliżającego się tam huraganu. Widać było, że w godzinach popołudniowych i wieczornych ilość chmur zaczęła tutaj nam zdecydowanie mocno na tym obszarze wzrastać. Pojawiły się intensywne opady deszczu, a więc widać, że ten huragan tam się zbliża, jednak nie uderza on bezpośrednio w te wyspy. Wyliczenia modeli numerycznych wskazują, że on będzie przemieszczać się na wschód od tych wysp, następnie odbije w kierunku północnym. I teraz pytanie od Was przede wszystkim jest takie, co się stanie potem? Co znaczy, czy on dotrze do Europy, czy przyniesie u nas jakieś zamieszanie? Po części dotrze do Europy, może nie tyle do samej Europy, co nad naszą część Atlantyku i tak, troszkę namiesza w pogodzie. Wstępne wyliczenia wskazują, że troszkę namiesza w pogodzie, ale na samym początku chwila dla naszego sponsora. Tym razem naszym patronem, partnerem jest Masters of Altitude, czyli firma, która zajmuje się różnymi usługami na wysokościach w przedsiębiorstwach i w fabrykach. Jeżeli ktoś z Was pracuje w danej fabryce i wie, że jest potrzebne jakieś zadanie, do której znów, że jest jakieś zadanie do wykonania, w którym potrzebni są alpiniści przemysłowi, czyli kozaki, które nie boją się wysokości, na wysokości piaskują, czyszczą, robią różne inne rzeczy, no to śmiało, link jest w opisie do strony internetowej, tam możecie wszystko dokładnie sprawdzić i być może uda się Wam nawiązać współpracę, co też spowoduje, że na pewno szef będzie inaczej w firmie na to patrzył. Moi drodzy, sprawdzamy sobie, co tutaj będzie się działo właśnie z tym huraganem. Ten huragan w tym momencie, tak jak wspominałem, wędruje w okolicach wyspy Puerto Rico, a następnie bardzo blisko Dominikany, ale zaczyna odbijać w kierunku północno-zachodnim na początku, a więc zgodnie z ruchem, który wyznaczały modele numeryczne. Najwięcej burz, oczywiście największa ilość konwekcji na południe i południowy wschód od tego huraganu. Tak jak wspominałem, wędrówka w kolejnych godzinach przez NOAA jest tutaj ustawiona, to jest złe słowo, jest tutaj przede wszystkim skierowana na północ, następnie na ominięcie Bermudów i kierunek właśnie północny i północno-wschodni Atlantyk. Jak sprawdzamy sobie chociażby w tym momencie ustawienia tego niżu, to jest on właśnie na północ od Puerto Rico. Kolejna bardzo rzecz istotna to to, jak będzie przemieszczał się dalej i porozmawiamy sobie o tym na aplikacji Zoom Earth. Jak widzimy, kierunek przemieszczania się to jest północny zachód, ale tak jak widzimy, nie osiągnie ten huragan Florydy, nie osiągnie wybrzeży Stanów Zjednoczonych, choć fale z tego huraganu z pewnością tam dotrą. Następnie odbije w kierunku północno-wschodnim i niektóre wyliczenia, tak jak UKMI, widzą, że to ten już niż, czy tam posttropikalny sztorm będzie bardzo mocno pędził w kierunku Europy. Sprawdźmy sobie inne wyliczenia z GEFS-u i tu również widzimy, że jego ścieżka będzie na wschód od Stanów Zjednoczonych i od Kanady, a następnie zostanie przechwycony prawdopodobnie przez prąd strumieniowy i z wypełniającym się, jako wypełniający się niż będzie zbliżał się w kierunku Europy. I teraz pytanie do nas, dla nas najważniejsze, co będzie dalej? To znaczy, czy on dotrze do Europy, czy on się wbije w tą Europę, przyniesie załamanie pogody i bardzo silne porywy wiatru? Jeżeli tak, no to kiedy to nastąpi? I tutaj musimy zacząć jeszcze od ścieżki tego huraganu, bo to na tą chwilę cały czas jest huraganem i musimy zacząć od prześledzenia jego historii. Jego historia zaczęła się oczywiście w okolicach Cabo Verde, czyli tutaj na zachód od Afryki. Powoli jako burza tropikalna zaczął przemieszczać się w kierunku Zatoki Meksykańskiej, w kierunku kontynentów amerykańskich. Standardowa sytuacja, jaka tu miała miejsce, no mówię standardowa z racji tego, że po prostu to jest normalna sytuacja. Co się dzieje dalej? Ja się przełączę, będzie tak wygodniej. Na początku 11, 12, 13, 14, 15 sierpnia jako taka być może słaba burza tropikalna wędrował sobie w kierunku, właśnie zbliżał się do kierunku tutaj chociażby Puerto Rico, Anguilli, ale generalnie zaczął być już huraganem pierwszej kategorii 15 sierpnia. Następnie 16 sierpnia bardzo szybko wszedł już w kategorię drugą z porywami wiatru do 155 km na godzinę. 16 już 4 godziny później stał się huraganem trzeciej kategorii, czyli porywy wiatru do 195 km na godzinę. Następnie o 11, słuchajcie, 50, czyli godzinę później stał się huraganem czwartej kategorii z prędkością wiatru 215 km na godzinę. No i znów 5 godzin później tego samego dnia stał się huraganem piątej kategorii, a więc 16 sierpnia od huraganu pierwszej kategorii do huraganu piątej kategorii. Zobaczcie, jak szybko przez taki krótki okres czasu porywy wiatru aż osiągnęły 260 km na godzinę. No i stał tu się tam naprawdę nam gałgan. Do godziny 23 był huraganem piątej kategorii z tą prędkością wiatru 260 km na godzinę, natomiast teraz staje się huraganem trzeciej kategorii. Około 8 rano było to 205 km na godzinę. Co dalej? W momencie, gdy to będziecie oglądać, prawdopodobnie będzie albo huraganem trzeciej, albo czwartej kategorii, wędrując powoli w kierunku północnym do 18, do godziny 14 powinien znajdować się na północ od Dominikany. Następnie powinien 19 sierpnia słabnąć 205 km na godzinę i zacząć coraz bardziej odbijać w kierunku północnym, aż 22 będzie miał 165 km na godzinę i zacznie być przechwytywany przez prąd strumieniowy. To jest bardzo istotna sprawa, przechwycenie przez prąd strumieniowy. No i tutaj można prześledzić to w jakiejś dobrej aplikacji. Ja zawsze tutaj polecam aplikację Windy z racji tego, że można bardzo ładnie prześledzić wędrówkę tego niżu. I tutaj skupimy się przede wszystkim na ciśnieniu 949 hektopaskali. Tu jest ów huragan. I tu ów huragan będzie 22 sierpnia. No i lecimy, moi drodzy, dalej. Tu w tym momencie mamy wyliczenia modelu ECMWF. 23 sierpnia to, tak jak wspominałem, wędrówka dalej w kierunku północnym, północno-wschodnim. Tu warto zwrócić uwagę na właśnie prąd strumieniowy. Porywy wiatru w jego wschodniej, przepraszam, południowej, południowo-zachodniej części 184 do 190 km na godzinę, więc bardzo silne porywy wiatru nadal. Siła wiatru to jest też bardzo istotny dla nas temat. Już przejdźmy sobie na wysokość 250 hektopaskali. Zobaczcie, nad nim jest prąd strumieniowy, który również jest dosyć silny.
i kieruje się dalej na północ i druga odnoga prądu strumieniowego będzie budowała się właśnie podczas przemieszczania się tego posttropikalnego sztormu 24-25. Będzie on wędrował bezpośrednio nad Atlantykiem, kierując się na północ. Ciśnienie 953 hektopaskale w wyliczeniach modelu ECMWF 25 powinien zbliżać się powoli do Wielkiej Brytanii, do Irlandii i do Islandii. I teraz tak, porywy wiatru, siła wiatru już powinna być zdecydowanie niższa, ale nadal 110 do 120 km na godzinę w jego południowej części. Co dalej? Wędrówka w kierunku... No właśnie, teraz pytanie, czy on powędruje dalej w kierunku północnym? Wydaje się, że właśnie w kierunku północnym. Raczej będzie zwalniał tutaj gdzieś na zachód od Irlandii, aczkolwiek wypełniać się będzie bezpośrednio prawdopodobnie nad Irlandią. Będziemy mieli wtedy sytuację taką, że w Europie Południowej zaczną pojawiać się wyże, nad Polską również, natomiast w Europie Północno-Zachodniej i na Wyspach Brytyjskich będziemy mieli właśnie ten niż. Ten niż, który przyniesie bardzo silne porywy wiatru, właśnie przede wszystkim nad Wyspami Brytyjskimi 90 do 100-110 km na godzinę. To jest jedna rzecz. Ten niż posttropikalny przyniesie nam prawdopodobnie wysokie temperatury, bo z racji tego, że ten niż będzie dosyć dynamiczny mimo wszystko jeszcze, ja go sobie zaznaczę, zaciągnie do nas ciepłe powietrze. To znaczy z jednej strony będzie ściągać do nas oczywiście powietrze chłodne, to powietrze chłodne z północy będzie wędrować w kierunku zachodnim, w kierunku południowym, południowo-wschodnim i wschodnim. Z drugiej strony ciepłe powietrze zacznie wędrować z południa w kierunku północnym, więc 26 albo 27 albo 28 będzie z wysokimi temperaturami prawdopodobnie u nas, ale tylko przez chwilę, no bo ten niż przewędruje sobie dalej, bądź będzie się po prostu wypełniał. Czy ten niż uderzy bezpośrednio w Polskę? Nie. Wszystko wskazuje na to, że akurat ten niż przemieści się bardziej na północ. Tak wskazują chociażby wyliczenia modelu ECMWF, które mówią, że ten niż mniej więcej przemieści się w ten sposób tutaj. Mamy wyliczenia modelu GFS, które wskazują, że ten niż przemieści się bardzo podobną tak naprawdę trasą, gdzieś mniej więcej, o przepraszam, gdzieś mniej więcej, tak to na pewno, nie? Gdzieś mniej więcej tak. A więc i jedno, i drugie wyliczenie nie faworyzuje wejścia tego niżu bezpośrednio nad Polskę, tylko daleko na północ, na północny zachód. Oczywiście będzie on miał wpływ właśnie na pogodę w Polsce, prawdopodobnie na te temperatury, które znów nam na chwilę podskoczą do góry, ale to raczej na tyle, jeśli chodzi o to. Zapraszam Was, moi drodzy, do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!